Nie cieszysz się?
Nuestro cerebro se hundía como no lo había hecho nunca. Y con él todos nosotros.
Soy Gandía. He conseguido liberarme. Estáis solos.
Wakacje to stan ducha, nie położenie geograficzne. Red Smile. Czy zdążysz przed latem? Pytanie, czy lato zdąży przed tobą? Let's go! Fajniej rozmawiać niż bić pianę. Red Talk. Nowość. Papaja i limonka.
Hej, znasz taką sztuczkę? Hokus pokus!
Daj się oczarować nowym Lubisiom Duo o smaku orzechów laskowych i czekolady. Lubisie Duo, tak wiele do odkrycia.
Wybierając pierwsze mleko po karmieniu piersią, chcę robić wszystko właściwie.
Dlatego nasze mleko H I P dwa Combiotic zawiera unikalne połączenie prebiotik oraz probiotik i jest w najwyższej jakości bio.
H I P dwa Combiotic. Inspirowany naturą.
Za to ręczę moim nazwiskiem.
Niech wszystko, co robisz z myślą o swoim aucie, kojarzy ci się z przyjemnością, a nie z trudnością. O C w AXA kupisz w kilka minut i zaoszczędzisz nawet sześćset czterdzieści złotych. Sprawdź na AXA Direct lub u agenta AXA. I głowa jest spokojna, i polisa tańsza.
Dopadła cię grypa? Weź nowe saszetki Theraflu Total Grip, które zaczynają działać już w dziesięć minut. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Teraz na euro kropka com kropka p l mocno internetowe obniżki cenowe. Laptop Lenovo IdeaPad dwieście złotych taniej. Odkurzacz automatyczny iRobot Roomba i siedem taniej o czterysta złotych. Złap okazję na euro kropka com kropka p l.
Dwóch szybkich żubrów nie da się przeoczyć. Zajrzyj pod kapsel lub zawleczkę, byle nie za późno. I wygraj dwa szybkie żubry. Miliony żubrów do wygrania.
Pełnię uśmiechu, poczucie pewności i komfort przez cały dzień zapewnia Protefix, krem mocujący do protez zębowych. Mocuje natychmiast, mocno trzyma. Szukaj go w aptekach. Protefix. Wszystko na swoim miejscu.
Jest taki sam. No prawie.
Jest dużo lepszy.
Prima. Moc drobnych gestów.
Tic-tac. Mała rzecz, a świeży. A ty, jaki smak wybierasz? Teraz Tic-Tac. Jest też gumą. Tic Tac Gum. Pierwszy Tic Tac, który możesz żuć. Żuj teraz.
Mam wrażenie, jakbym był w śpiączce przez dwadzieścia lat. I dopiero zaczynam się budzić.
Ciszej!
Spaliście nieco dłużej, niż to było przewidziane.
Ja ją gdzieś widziałem. Myśmy się chcieli widzieć z dyrektorem tego ośrodka. Ale ja bym wolał z mężczyzną.
Mężczyźni już dawno wyginęli.
Dead, dead. <laughs> Wyginęli? Przecież to nie były mamuty.
Nie jestem zwierzęciem. To ja.
A może coś takiego? Mogę się na to pisać.
Skrócisz i będzie na imprezę.
Niektórzy z nas mają jeszcze krążenie.
No o co chodzi?
Byłeś niegrzeczny? Wiesz, co czeka niegrzecznych chłopców?
Uff, bezczelna.
Baba. Tchórz.
Nie zaczynaj ze mną.
Czasem cię nienawidzę. Nieprawda, kochasz mnie.
Chciałem zaproponować pożycie intymne.
Chodź, jestem gotów.
Nie bój się. Nic mi nie będzie.
Tego mi było trzeba.
Mam nadzieję, żeśmy się jeszcze nie obudzili.